Ale po drugie, chciałabym powiedzieć, że to jest część większego planu, zarówno w Stanach Zjednoczonych, ale także w Polsce. Jest to część wielkiego planu, w jaki sposób rządzi się i będzie się rządzić naszymi krajami.
And that's where the labor movement and your union becomes so important.
I właśnie dlatego cały ruch pracowniczy, a także państwa związek są tak ważne.
Are the teachers and children treated like the precious gems that they are, or are they treated with disdain and disparaged?
To jest bardzo ważne pytanie. Czy obecnie nauczyciele i uczniowie są traktowani jak drogocenne kamienie, którymi tak naprawdę są? Czy też są traktowani z pogardą i robi się wszystko, ażeby im się nie chciało działać w tym zakresie?
All of our countries have problems. You have the war on Ukraine right on your border. We have inflation. We have issues of homelessness. We all have problems. But some leaders value education to lift everything up, and some leaders try to divide and divide and divide. And that is the conflict in Poland, like the conflict in the United States.
Każdy kraj i cały świat przeżywa różne problemy. Każdy kraj ma też swoje własne problemy. Wy macie wojnę w Ukrainie, z którą graniczycie, i u nas między innymi zmagamy się z wysoką inflacją, z problemami bezdomności. Wszyscy musimy zmierzyć się z różnymi problemami. Tak jest w każdym kraju, ale widzimy, że istnieją liderzy, którzy starają się wspierać edukację, starają się wydobyć z uczniów to, co najlepsze. Ale są to także liderzy, którzy przede wszystkim starają się dokonać podziałów i to coraz głębszych.
We have a saying in the United States about teachers that there are some of our bosses want to just see that teachers should be seen and not heard.
Mamy takie powiedzenie w Stanach Zjednoczonych i niestety jest ono czasem powtarzane przez naszych szefów, że tak naprawdę nauczyciel powinien być widziany, ale nie powinien mieć głosu.
We need teachers to be seen and heard.
Potrzebujemy, ażeby nauczycieli zarówno było widać, jak i także było słychać im ich głosy, ażeby mieli dużo do powiedzenia.
So.